Witam! Alank dwa z tej strony, a to jest kolejny odcinek naszego Let's Playa z gry Raze. Tym razem chcę sprawdzić, jakie jest dokładnie zużycie procesora i ramu i całej reszty. Zmieściłem sobie z boku czytnik i będę sprawdzał wyświetl-, na wyświetlaczu, jakie jest zużycie, i będę mówił za jakiś czas, jeżeli okaże się być zbyt wysokie. No właśnie, przed całym nagrywaniem łączonym i grą nie powinno, nie powinno przekraczać dwudziestu procent na tym sprzęcie. Czasem dwadzieścia procent jest w samym menu, widzę. Uuu, już trzydzieści. Wiemy, to wcale nie jest dobrze zoptymalizowane. Okej, ta misja jest trudna, spróbujmy to razem wygrać. Dobra, lecimy. Dwa razy obrażeń, ha? Ups. Genialnie. Ich jest za dużo, tyle mam do powiedzenia w tej sprawie. Noż! Damn it! Dobra, leżysz. Ammo do Uzi. Granatnik. Uuu, minigun! Dziękuję. Double kill. Triple kill. I nie dałem rady dalej. Dobrze, leży. Lub on ma miniguna. Okej. Aj, tak blisko. Ale zraniłem dwóch już mocno. To się zapada uleczył, ale zawsze jakiś, jakiś efekt to ma. Siomi z tymi granatami. Ha! No tak, double damage mi tu nie pomoże. Spróbujmy. Spróbujmy ich załatwić. Au! To było niespodziewane. Hej! Au! Au, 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 au! <laughs> Ała. No dobra.
O, minigun. Au, kto mnie strzelił? Jakim cudem się udało trafić? Nieważne zresztą. Potrzebuję heala. O tak, o to mi chodziło wtedy, pamiętacie? Jak w poprzednim odcinku pod koniec chciałem to zrobić. Uff. Oj. Ale nieważne, to było super. Okej, wygrajmy to, proszę, jesteśmy tak blisko. Dammit. O, mam czwóreczkę, dobra. Załatwiłem go. Dobrze, teraz nie, nie zniszczymy niczego, możemy grać to jednym killem. Uff. Tym razem się udało, ale było to dość trudne. Hej, to chyba będzie ostatni, ostatni odcinek. Ostatnie posiłki wysłali. Znowu Team Elimination i znowu w tym samym miejscu. Ech. Siedem, okej, i teraz... Dammit. Chybiłem. Dammit. Chyba zmienię na performance zaraz, bo to po prostu jest źle zoptymalizowane. Ha. Dobrze, mam na sobie jedną bombę, ale nie mają więcej. Ups. Dobra, masz. Teraz z kolei to jest kwestia tego, żeby zabić jak najwięcej, ginąc jak najmniej. Zobaczymy, czy mi się uda. Trochę jest ranny, dobrze. Okej. Co? To jest niby, za przeproszeniem, miałem na high performance ustawione. Nieważne, ta gra jest tak źle zoptymalizowana. Następnym razem, jak będę nagrywał planszówkę, sprawdzam, jakie jest zużycie procesora. Nie wierzę po prostu, jak, jak bardzo źle może być zoptymalizowana jedna gra. O, zombie. Dobra, zmieńmy na to broń krótkiego zasięgu. No, jak miał podwojenie obrażeń, nie miałem szans. Co gorsza, przegrywamy to miażdżąco. Dobrze. Dobra.
Dobrze. Oż. Byłem tak blisko. Ale nie dałem rady. Było tak blisko. Trzy punkty nas załatwili. No trudno. Przeładowanie, dobra. Załatwiłem go. Pada on załatwił mnie, ale póki co jest lekka przewaga po naszej stronie. Zaraz ją stracimy, ale póki co... Dobrze. Nie. W ogóle zaczynamy z Uzi. To jest, to, to zaczyna, zaczynanie z Uzi jest fajne, ale fajnie byłoby mieć coś oprócz tego, jakąś broń. Nie żyjesz. Ty też, jak fajnie, udało mi się. Wow, double kill. Na tej mapie to jest wyzwa, to jest jednak wyzwanie. Dobra. Ups. Ha. Niestety przez ścianę się nie przebije. A przez tego typka już tak. Dobrze, załatwiłem go. Demet, było blisko. No Raze jest najmniej dopracowaną z tych gier chyba. To oczywiste, biorąc pod uwagę, że był pierwszy. I tak jak na pierwszą grę we Flashu uważam, że jest całkiem świetnie zrobiony, zwłaszcza że nikt mu nie płacił za to. No i teraz wygraliśmy. Poprzednio było dwadzieścia siedemnaście, teraz jest szesnaście dwadzieścia, prawie idealnie. Close Encounters. Close Encounters. Atakuje jeden z naszych okrętów transportowych, dotka jakąś broń, broń biologiczną, wirusa ściągnęli na pokład. O, znamy to miejsce już. Tu jest tarcza, prawda? O, a nie tu. Sorry za friendly fire. Już nie wierzyć, że nie chciałem. Szkoda, że to nie ma naszych robotów. To to sobie tak bardzo były, tutaj z nimi walczyłem wtedy. Jak już mówię, jak już mówiłem wtedy, wyniki testów były super, powinni się dopuścić do służby. Shotgun. Coś mi się, w ogóle z tą mapą mi się shotgun kojarzy mocno. Ha.
Zabiliśmy się obaj. Co to byłby medal, jak go dostałem podczas sprawdzania? Czy gra działa w ogóle? E, nie, dwa razy obrażenie jest moje. A, nawet dwa razy obrażenie wygram z minigunem, który już się rozpędził. I to pistoletem. E, e. Dziękuję za rozwalenie go. Tutaj nie ma kill steali. Ups. Tutaj nie ma kill steali, to chodzi, żeby wygrać. Kto kogo zabił, to już mniejsza z tym. Jestem gotów oddać im wszystkie moje kille, jeśli będą lepiej walczyć dzięki temu. Aj. Jest tarcza. Dobrze. I jest miska. Weźmy drugi, niech ktoś inny to zrobi. Nie! Mam. Dobrze. Ha. Nasi się respią, dobrze. On jeszcze żyje i ma miniguna? Nie. Au, przepraszam, friendly fire. U, u, ukradłeś mi leczenie, dammit. No trudno. Nie ma nikogo. No, nie tak źle. A mogło być lepiej. Wirus. Goddammit, cały mój team. Przeżyłem, ale cały mój team jest ranny. Dobra, źle. Zacznę z miską? Czy to jest Team Deathmatch? Mogę poczekać, aż się wybiją sami. Ale chyba nie będę tego robić, co mi się wydaje. Jej. Potrzebuję lepszej broni. A w ostateczności może być ten karabin. Au, moja głowa. Leczenie. Dobra. Hej, Johnson. Przykro mi, ale musisz zginąć. Mam miniguna. Sorry, musisz umrzeć. Hmm. Mam trzy życia i do, to drugi ze mną też ma trzy życia. Też nie wiem, kto to jest, bym skupił wysiłki na nim.
Up. Need assistance. Niestety nie ma od kogo wziąć assistance. pięć. A, są kille. To nie jest życie, to kille. Trzeba zabić jak najwięcej, a nie żeby nie zginąć. Okej, warto wiedzieć. No i tak postaram się nie ginąć. Po co będę miał jakąś robotę? Tu gdzieś jest, prawda? Już po niej. Kurde no. Tarcza teraz? Ups, ups, ups. No. Znów się ścigam z kimś o kille i to zła wiadomość. Leżysz? Dammit. No dobra. Siedem. Sorry, musiałem. Kolejny. Nie mam życia, muszę iść po tarczy i to szybko. No nie no, z minigunem nie wygram. To ci się amunicja skończy, przyjacielu, co wtedy? Dammit. Karabin nie jest dobry, ale jest lepszy od pistoletu. Nie. Dobrze, załatwiłem go. No dobra.
Oj, oj, oj. Kurczę. Ha. Suppressing fire. Boli, wiem, zaraz się pójdziemy uleczyć. Zabiję samego siebie, najwyraźniej skoczyłem za daleko w drużynie. Noż. W sensie mnie wyprzedza w killach. Dobra. Nie ma amunicji, co? Aj. Oho! Teraz nie strać jej. Tak. Okej, piątka, shotgun. Wow. No nie, teraz mam miniguna. Miałem rzutnie rakiet. Ha. Dobra. Chodź do mnie, miniganie. Ha. Ups. Nie macie amunicji, chłopcy, jak mi przykro. Double kill, okej. Nie zepsujmy tego teraz. Dobra. Nie mam amunicji więcej, dobra. Musisz zginąć, proszę cię, zgiń.
Dalej. Jeden kill. Wszystko, czego potrzebuję, to jeden kill. A jestem o włos od przegrania. Coś go będzie już jedno. Dalej. Nie! Dalej. Odwróć się tutaj, odwróć się tutaj. Jeden ciężko ranny typek. Uff. Oh. Nie będę kończył odcinka po ostatnim starcie. This is it. Zabicie tego obcego. Okej, okay, czyli boss. dziesięć, dziesięć żyć. Każdy z nas ma. Tam jest boss, dobra. Inwis- nie, nieśmiertelność i w drogę. Gdzie on jest teraz? No, skoro masz H P. O matkę, on ma H P. Jeżeli to jest jego H P, to jest straszny potwór. I tarcza się tak samo respawnuje jak kiedyś? Dobra. Dobra. <laughs> Sam się zabiłem z podwójnymi obrażeniami jeszcze. Nie, jest szansa, że go nie przejdę. Chyba trzecimi to myślę. Nie będę was męczył, zmuszając do oglądania moich katorg, jeżeli zginę tutaj, bo naprawdę jest strasznie, jeżeli naprawdę muszę go zabić dziesięć razy, on ma tyle H P, to on jest jakimś monstrum. Apteczka. Wow. Połowę życia mu zdjąłem. A jeżeli będę miał go zabić tak dziesięć razy, to wychodzę. Bo nie dam rady go zabić dziesięć razy w ten sposób. Za dużo H P ma. Dobra. Jest załadowana broń. Dobra. Amunicja. Zaraz będę miał podwojone obrażenia, to go załatwię. Uuu, ta broń stała ładne dziury w ścianach, widzę.
No dobra, chodź do mnie. Wygrałem. No, to było trudne. Muszę przyznać. O, nie, dziękuję, nie będę grał w kampanię obcych. Jeżeli ktoś z was chciałby zobaczyć kampanię obcych, to pamiętajcie, że musiał sam to zrobić. Ponieważ, cóż, jestem pewien, że oni są tutaj tymi złymi. O, mamy takie same misje nawet. Dokładnie to samo wszystko jest, łącznie z Robo Johnson, Another View. Prawie identyczne misje są. Ale to musicie już zagrać sami. Był z wami Alank dwa, to był Let's Play z gry Raze, a my zobaczymy się w innych moich seriach. Przede wszystkim oczywiście Raze dwa. Hej!